Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Gościem Chemik Police TV jest Iga Chojnacka. Cześć, Iga.
Cześć.
Mamy tutaj debiut w klubowej telewizji, więc zapytamy, zaczniemy może od tego. Jesteś z nami kilka dni na dobrą sprawę, bo widzieliśmy się pierwszy raz w piątek, czyli 4 czy 5 dni temu.
Mhm.
Pytanie pierwsze jest takie rozgrzewkowe, żebyś trochę weszła w ten wywiad. Jakbyś miała wskazać jakieś takie różnice albo coś, co Cię bardziej zaciekawiło w porównaniu do klubów, w których grałaś wcześniej.
Mhm.
Nie, ja będę trzymał.
Różnice, dobrze, dobrze. Różnice, na pewno inne barwy klubowe, <laughs> tak jak wspomniałam, bardzo mi odpowiadają. No wyjazd do sanatorium też nigdy nie doświadczyłam.
Uzdrowiska!
Uzdrowiska, przepraszam. I myślę, że też jakby pierwszy dzień był taki bardzo nowy dla mnie, bo były naprawdę fajne takie drobiazgowe badania pod różnym kątem. Dzisiaj były takie fizyczne, więc to myślę naprawdę na plus, żeby tutaj się poznać też od strony takiej, jakby jak nasze tutaj ciała pracują. Także to jest bardzo fajne na plus.
Okej, słuchaj, jako że w wywiadach według mnie zazwyczaj najciekawsze są jakieś anegdotki, to chciałem, żebyś opowiedziała anegdotkę o tym, jak dostałaś pierwszą informację, że otrzymałaś propozycję z Chemika Police. Nie wiem, czy to zadzwonił do ciebie agent, czy przeczytałaś w internecie obojętnie. W każdym razie chciałbym, żebyś opowiedziała całą sytuację, jak to wyglądało, jak zareagowałaś, jak zareagowało twoje otoczenie, nie wiem, rodzice i tak dalej.
To znaczy, no faktycznie był taki dzień, pamiętam go. Ucięłam sobie dosyć długą popołudniową drzemkę i jak się budziłam, to miałam już chyba 3 połączenia nieodebrane od menadżera, którego bardzo przepraszam z tego miejsca za to. No i na dzień dobry dostałam opierdziel, że w gorącym tutaj okresie transferowym ja nie odbieram telefonów od menadżera. No i taka jeszcze nie taka śnięta, właśnie wspomniał o Chemiku Police.
Śnięta.
Okej. <laughs> No jakby tu decyzja była prosta, co prawda tak pierwsza chwila nie dochodziło trochę do mnie, ale wszystko bardzo sprawnie poszło, bo już w sumie następnego dnia był kontrakt na mailu do podpisania, także wszyscy się bardzo cieszyli. Zadzwoniłam do babci, to babcia też była bardzo ucieszona, pamiętam, to było takie też bardzo miłe.
A babcia wiedziała, Chemik Police, o co chodzi?
Tak, tak, moi dziadki bardzo, bardzo wszystko wiedzą, dobrze się tutaj znają, także bardzo jakby przyjemny był ten moment.
Okej, słuchaj, no wkroczyłaś w mistrzowskie buty, czyli dołączyłaś do mistrza Polski, ale też można zdradzić drugą część twojego życia, czyli że jesteś studentką prawa.
No i teraz tak, tutaj jesteś, że tak powiem, na pełny etat siatkarką, a nie wiem, być może to jest stereotyp, ale wydaje mi się, że w Polsce utarło się tak, że no prawo to jest jeden z takich trudniejszych kierunków, gdzie trzeba trochę w tych książkach posiedzieć. No i teraz pytanie, czy zamierzasz się sklonować, czy jak ty sobie to wyobrażasz?
To znaczy myślę, że od początku moich studiów byłam cały czas etatową siatkarką, jakoś to funkcjonowało i pierwszy rok był taki w sumie, a zobaczymy jak to pójdzie, no i ten pierwszy rok się w sumie tak pociągnął, że już skończyłam 4 lata, został mi jeden, piąty, głównie pisanie magisterki. Mogę zdradzić, że właśnie magisterkę też mam tutaj trochę jakby z prawa sportowego, na przykładzie siatkówki, więc w ogóle wszystko zostaje jakby w rodzinie. Na pewno na uczelnię będę jeździć, jakby nie jest to priorytet, priorytet jest tutaj siatkówka, treningi i jakby bronienie tytułu. Także jak się uda, super, jak nie, to też nie ma jakiegoś wielkiego ciśnienia, najwyżej się tam odroczy.
Mhm. A w poprzednich latach jak ci to wychodziło? Było dużo problemów z tym, żeby pogodzić naukę ze sportem? Szczególnie biorąc pod uwagę to prawo właśnie, o którym mówiłem.
To znaczy nie, chyba jakby, nie wiem, kierunek, no może nie kierunek jak każdy inny, nie chcę się tutaj narazić nikomu, który tam, nie wiem, uważa, że to prawo jest jakieś takie elitarne, aczkolwiek no dużo, dużo trzeba było się poświęcić, myślę bardziej zorganizować logistycznie. Zawsze miałam indywidualny tok, gdzieś tam
No, a czyli ściemniałaś, że chodzisz, a tak naprawdę byłaś 2 razy w miesiącu.
podjechać. No mało, <laughs> mało chodziłam, ale fajnie, bo wszyscy raczej przychylnie patrzyli, niektórzy wykładowcy nawet proponowali, żeby a dobra, to podjedź do mnie do biura, to coś tam pogadamy na zaliczenie i to naprawdę fajnie zdawało egzamin, także...
No, klasyk. I co, koszulkę z autografem przynosiłaś potem?
Nie, nie, ja naprawdę starałam się być bardzo anonimowa, nawet często nie wspominałam jakby jaką mam profesję, tylko mówiłam, że a, bo wie pan, ja tutaj z pracy, mam dużo roboty i starałam się naprawdę nie wspominać, że jestem sportowcem, bo już się przekonałam na pierwszym roku, że jednak jest ten stereotyp, o, sportowiec na pewno nic jakby nie ogarnia. Także wolałam uciekać.
Przemilczeć, przemilczeć. Okej, słuchaj, tak jak wspomnieliśmy chwilę temu, dołączasz do Mistrza Polski, to chyba będzie największe wyzwanie, wydaje mi się, w twojej karierze dotychczas. Teraz pytanie tak, czy uważasz, że to może być pierwszy twój sezon, w którym tak naprawdę na 100% on będzie pod presją, bo w poprzednich klubach na pewno presja też była, no bo w każdym sporcie jest presja, to nie ma o czym gadać. Natomiast no zawsze tam była gdzieś jakaś walka, nie wiem, tu ośrodek, tu coś, a wiesz jak to u nas jest, nie? Jeden mecz się przegrywa, nie, może tak, 10 meczów się wygrywa, to mało kto o tym wspomni. Jeden mecz się przegra, zadyma.
Znaczy na pewno myślę, że tutaj jakby wszyscy chcą bić mistrza, tak więc ta presja myślę przede wszystkim będzie wynikać z tego. Aczkolwiek no, w innych klubach też tej presji doświadczyłam. Tutaj myślę, że Jakby chętnie wezmę ten ciężar gry na siebie i zobaczymy, jak to... No, muszę się jakby sprawdzić w tej roli, to będzie coś nowego, także jestem, jakby bardzo się cieszę na to doświadczenie.
Okej, słuchaj, zostały mi chyba do ciebie dwa pytanka. W tym jedno jest takie, które myślę cię lekko zaskoczy. Jak to się stało, że z ciebie środkową zrobili?
No też codziennie <laughs> się zastanawiam.
Też chciałabym to wiedzieć.
To znaczy nie, ja miałam w sumie dosyć długi epizod na przyjęciu, bo w sumie przez 3 sezony szło tak <laughs> tak średnio i potem w sumie taka była potrzeba drużyny, bo wszystkie nasze środkowe się skontuzjowały.
No.
Jako jedyna byłam z jakąś tam historią na środku gdzieś w młodzieżówce, więc po prostu dobra Iga, no musisz, 2 dni do meczu musisz na tym środku zagrać. No i tak wypaliło, że w sumie już, który to będzie sezon, z 4. na środku, jakby tak po powrocie.
A ten takie jakby pierwsze, nazwijmy to, pozycjonowanie za juniorki, to było, że od razu na środek, czy zaczęłaś nie na środku?
Nie, nie, pierwsza pozycja to zawsze był właśnie środek. Śmieję się, że właśnie czasami środek z przyjęciem, bo libero mi nie zmieniało, gdzieś tam w kadetce to tak się grało po prostu.
No tak.
Tak, a później właśnie był pomysł z tym przyjęciem z racji mojego wzrostu, ale chyba już sobie dali spokój, już mówię, dobra Iga, wracaj na ten środek, już z tego przyjęcia to nic nie będzie. Także...
A czasem żałujesz, że nie zostałaś na przyjęciu albo na jakiejś innej pozycji, czy dobrze ci na tym środku?
Znaczy ja lubię bardzo swoją pozycję i też właśnie lubię, jak tak trochę patrzą, no taka niska jak na środkową, a gdzieś tam te punkty fajnie, fajnie i tak można pozdobywać. Aczkolwiek no nie ukrywam, wiadomo, ta odpowiedzialność za grę jednak na tych skrzydłach jest dużo większa i czasami chciałoby się wziąć na barki jakby przebieg gry. Ale już się pogodziłam i jestem środkową i dobrze mi z tym.
Słuchaj, na zakończenie tej rozmowy pomyślałem, że obalimy jeden z największych mitów w polskiej siatkówce. Wiesz, do czego dążę już?
Nie.
Do wege mitu.
Aha, ale już nie jestem wege. No i aha, to obalone.
I to jest mit obalony.
No byłam wege faktycznie przez w sumie 2 lata. Gdzieś tam organizm sam krzyknął mi kiedyś, Iga, zjedz coś tłustego i mięsnego. No i tak, że wróciłam, także no sportowiec chyba trochę musi jednak, no nie, nie chyba, tylko na pewno musi słuchać tego ciała i organizmu. Gdzieś tam nie ukrywam, może gdzieś dałam się pochłonąć tej modzie na wegę, ale już jakby wszystko wróciło na takie tory podstawowe.
Dobra, mamy to. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.